Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na ziemski przekaźnik Strata. Jak co 2 tygodnie przy pojawieniu się Baro, dzięki uprzejmości Digital Extremes mam dla was giveaway na 4 razy 75 platyny. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział? Wystarczy subskrybować ten kanał i w komentarzu do tego filmu napisać swoją nazwę z gry Warframe, platformę, na której gracie i czy posiadacie włączony crossplay, czy nie. To wszystko wystarczy zrobić, aby wziąć udział w losowaniu, a już w niedzielę wraz z odejściem Baro wylosuję 4 szczęśliwców. A więc cóż nowego ma dla nas Baro? Tym razem jest to modyfikacja Prime, czyli zagłada szeptu Prime. Obrażenia przeciwko szeptowi do pistoletów. Niestety tylko tyle i aż tyle, bo to jest kolejna nowa modyfikacja Prime i niestety nic więcej nowego Baro nie ma. Niestety w tym tygodniu Dar Pustki przynajmniej dla mnie jest niedostępny. Możliwe, że jest to spowodowane tym, że odebrałem Dar Pustki na przekaźniku Tenokon u Baro, więc możliwe, że jest to taki mały bug, błąd w grze, może być naprawione, niemniej jednak w momencie, gdy to nagrywam, jest on dla mnie niedostępny. A teraz przejdziemy do tego, co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić. Zaczniemy od modów Prime i tutaj wita nas Zagłada Szeptu Prime, czyli nowa modyfikacja, podwójne pociski Prime, konwulsja Prime, przekierowanie Prime, rozpruwacz Grineer Prime, rozproszone piekło i zapas amunicji Prime. Jeżeli chodzi o większość tych modów, to na pewno warto je kupić dla siebie i dla innych na wymianę również. Kolei rozproszone piekło i zapas amunicji Prime co najwyżej dla siebie kolekcjonersko, a cała reszta na pewno na wymianę znajdzie swoich kupców. I przechodzimy do oręża, a tutaj wita nas Tetra Prisma, Gorgon Prisma i Macheta Prisma. Wszystkie trzy bronie warto kupić choćby dla samego siebie, jak i również na wymianę z innym Tenno. I ostatnia pozycja na naszej zakupowej liście, czyli pozostałe. A tutaj wita nas trzydniowy wzmacniacz biegłości, którego na pewno warto kupić, jeżeli macie mnóstwo wyposażenia, na którym chcecie wbić, uzyskać maksymalny poziom. Dalej wita nas Relic Axi V8, którego możemy pozyskać Lex Prime Corpus, Odonate Prime Systemy, jak i również Odonate Prime Schemat i Volta Prime Powłokę i Neurooptykę. Sam relikt warty kupna, ponieważ jest to Axi, a i możemy zdobyć tutaj coś do Baro w postaci Odonaty i Volta, którego możemy albo sprzedać innym Tenno, albo złożyć dla samego siebie. A jeżeli macie więcej pytań odnośnie Warframe, chcielibyście razem pograć, czegoś się dowiedzieć, pootwierać jakieś rzadsze albo ogólnie relikty, zapraszam na moje codzienne transmisje na Twitchu, gdzie o 18 do godzin 20-21 gramy z widzami w Warframe. Również jeżeli interesują Was powiadomienia odnośnie nowych materiałów na YouTube, czy też moich streamów, ewentualnie jakichś giveawayów, czy samego kontaktu, zapraszam na mojego Discorda i link do mojego Discorda, jak i również Twitcha znajdziecie w opisie tego materiału. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy i do usłyszenia w następnym materiale.